W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
A podczas wilgotnej jesieni mech rozprzestrzeni się po całym pniu.
Podstępny szpieg! Saper rozprawi się z nim!
Co? Puść mnie! Karol! Puszczaj!
Saper jest panem wszechświata!
Mamo! Mamo!
Tak! Czas na maraton Sapera! 6 godzin nieba Sapera!
Damianek, Karolek!
Mamo, Karolek mnie omotał!
O, Karolku, nie bądź koszmarny. Popatrz, Damianku, co ci kupiłam.
Ojej, nowe kalosze. Pójdziemy na spacer, żebym mógł je wypróbować?
Na spacer? Nie!
Tak, to bardzo dobry pomysł.
Nie!
Tak, Karolku, pójdziemy na spacer.
Nie!
Spacer koszmarnego Karolka.
Ani deszczu, ani śniegu, ani gradu, a niech to! Moi rodzice nigdy nie mówią takich fajnych rzeczy jak Karol, pora włączyć telewizor, żeby obejrzeć maraton Sapera. O nie, oni wymyślają takie okropności jak...
Karolku, szykuj się na spacer! Myślisz, że się przede mną schowasz?
Nie mogę iść, muszę obejrzeć Sapera!
Ha! Nie zachowuj się jak małe dziecko. Idź do samochodu.
Hurra!
Jedziemy? Czemu autem? Park jest tuż za rogiem.
Wybierzemy się na prawdziwą wycieczkę i to na wieś!
Jedziemy na wieś? Nie! Chcesz, żeby napadły na nas złe kury? Nie możemy przejść się po ulicy?
Nie, Karolku, znaczy nie.
Zobaczysz, że jeszcze tego pożałujesz.
<laughs> Powinniśmy byli go posłuchać.
Kto by przypuszczał, że kury ludojadki zjedzą naszego kochanego Karolka?
Karolu, do środka.
Nie, ja lubię miasto, nie jadę.
Wracaj, słyszysz? A teraz grzecznie do samochodu i zapnij pas.
Rety, patrzcie, leśny gołąb!
Wysiadaj, Karolu.
Nikt mnie nie zmusi.
Świetnie, ale dopóki mnie nie dogonisz, każdy mój krok zmniejszy twoje kieszonkowe o złotówkę. -1, -2, -3, -4.
O, i tylko dlatego mam stracić maraton Zappera?
La la la, la la la, la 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 la.
Karolku, Karolku, kowalik! One są bardzo rzadkie. O, przegapiłeś go.
Przeżyję.
O, mamo, Karolek zabrał mi lornetkę.
Karolku, oddaj mu to.
O, czemu nic nie widać?
Czujecie to świeże powietrze?
Ja czuję podejrzany smrodek. Damian, jak ci nie wstyd?
Mamo, Karolek mi dokucza.
Karolku, jesteś koszmarny.
Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcję przyrody.
Chętnie.
Ale to jest gniazdo os. One żądlą.
Ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce.
No. Panie Janie, panie Janie, rano wstań, rano wstań.
Śpiewaj, Damianku, głośniej!
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
Damian, nie zbliżaj się do gniazda os.
Nie bój się, tato, nic mi się nie stanie, bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią, wszystkie dzwony biją.
Damian, przestań. Oczywiście, że cię pożądlą. Natychmiast zejdź.
O, Karolku, Karolku, nie bądź taki
Tata poprosił, żebym mu pomógł znaleźć coś na lekcję przyrody, więc znalazłem.
Coś bezpiecznego.
O, powinien wyrażać się jaśniej.
O.
Chodź, Karolku.
Eureka! To jest to! Im prędzej dojdziemy do głupiego jeziora, tym szybciej wrócę do domu oglądać Zappera. Wiecie co? Biegnijmy! To nawet fajne!
Oj, wreszcie zrozumiałeś.
Juuu! Znajdźmy to jezioro!
O! O! Pokrzywy! Pokrzywy!
Szybciej go zdrało! Ostatni nad jeziorem to frajer! <laughs> Tam jest! Widzę je! Widzę jezioro! To jest skrót! Chodźcie!
A, czułem, że mu się spodoba. Panie Janie, panie Janie, rano wstań.
Wloką się noga za nogą. Wiedziałem, że tak będzie. Dobrze, że ich zawróciłem.
Bim, bam, bom, bim, bam, bom.
Tracę sapera! Co zrobić, żeby szli szybciej? A? O, dobra! Ścigamy się!
O, to chyba nie jest krowa, co, kochanie?
Nie, to na pewno byk. O, nie! Uciekajcie! Szybciej! Szybciej!
O, jej! Szybciej, mamo! Szybciej, tato! Szybciej! Szybciej! Rety, tato!
Damian! Karol!
Szybko!
O, moje paluszki!
O, ale się działo! A jezioro jest o tam!
O, niepotrzebnie wybraliśmy ten skrót. Płoty stawia się nie bez powodu.
Nie uprzedzałem, że na wsi jest niebezpiecznie? Na, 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 na.
Karolku, przestań! Chcesz go zdenerwować?
Co mi zrobi? Jest za płotem. O, o. O? O? O?
Bierzmy nogi za pas.
Tędy!
Karol! Karol, za mną!
Jezioro zaliczone! Możemy wracać!
O, strasznie się przeziębiłeś. Siedź grzecznie i odpoczywaj.
Dobrze, mamo.
Na drugi raz wybierzemy się do parku.
Zniszczyłeś moje kalosze.
Na drugi raz nie zakładaj ich na dwór.
No i dalej nie mam żadnego okazu na lekcję przyrody.
A co powiesz na to?
O! Nie! Zabierz ją! O,
Nie, to nie! A może wolisz wodę z jeziora?
Już za chwilę kolejny odcinek Sapera.
Hurra! Mój ulubiony saper!
W całym domu słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły, wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład, koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
O, patrz, króliczku, pani zadała nam dodatkową pracę domową. Ura! Lubię dodatkowe prace domowe. Karolku, powinieneś pukać.
Przecież puknąłem. Nogą. Gdzie jest mój raper saper?
Skąd mam wiedzieć?
Albo powiesz, gdzie on jest, albo przyczepię królika do ściany.
Królik!
Wkurzyłeś mnie!
O, ojej!
Mamo! Ratuj! Mamo! Mamo!
Karolku, mama cię nie usłyszy, jest w ogrodzie. Możemy tu siedzieć godzinami.
No nie! Mam tu siedzieć godzinami z tobą i z głupim królikiem? Nie!
Koszmarny Karolek w potrzasku.
Karolku, ale tu jest ciemno. Karolku, co ty robisz? To kije taty. A, tu jest za ciemno, żeby grać w golfa.
Za mną, robalu.
Mamo! Mamo! Mamo, wypuść nas!
Wypuść nas! Mamo!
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 Jesteśmy uwięzieni!
Jesteśmy uwięzieni! Ratunku!
Mówiłem, że nas nie usłyszy.
Dobra. Nie ma takiego więzienia, z którego ja bym się nie wydostał. Podsadź mnie.
A co ze mną?
Pewnego pięknego dnia znajdą cię. A teraz podsadź mnie.
Nie, bo mnie tu zostawisz. O, mój królik!
Podsadź mnie, no!
Widzisz królika?
Przestań wreszcie o tym głupim króliku!
Karolku, nic ci nie jest? Nie zdjąłeś go z regału?
Bo co? To wszystko przez ciebie.
Przeze mnie? Przecież to ty mnie goniłeś.
Bo mnie do tego sprowokowałeś, więc to twoja wina. Odkąd się urodziłeś, wszystko niestety jest przez ciebie.
Ale byłem uroczym bobasem.
Byłeś okropny. Robiłem, co mogłem, żeby się ciebie pozbyć. Próbowałem wszystkiego. Ale za każdym razem, gdy wymyśliłem kapitalny plan, wpadałem w tarapaty. Właśnie przez ciebie.
Ale ja naprawdę nie miałem z tym nic wspólnego.
Oczywiście, że miałeś. Urodziłeś się.
I to ma być moja wina?
Czemu ja w ogóle z tobą rozmawiam? Wynoszę się stąd.
Nie, Karolku, nie możesz zostawić mnie tu samego.
Właśnie, że mogę. Wydrążę sobie drogę ucieczki. Och, głupia łyżka. Dobra, dość tego. Teraz musi się udać.
Karolku, nie możesz mnie tu...
Jesteś naprawdę podły.
Nie jestem. Ja po prostu cię nie lubię.
To nieprawda, przecież mnie uratowałeś.
Uratowałem? Kiedy?
Jak byłem mały.
Odejdź, psie! Kazałem ci, idź precz!
Nie bądź koszmarny, Karolku. Przez ciebie Damianek znowu płacze. Ostrzegałam cię.
Nie, mamciu. Patrz, zły piesek. Uratowałeś mnie. Jesteś bohaterem.
Nigdy cię nie ratowałem. Przepłoszyłem tego psa, bo chciał zjeść pana Zabija. Krzyczałem na niego, by bronić pana Zabija. Nie ciebie.
To nieprawda. Ty uratowałeś mnie.
Nie obeszłoby mnie nawet, gdyby ten pies odgryzł ci nogi i nos. Nie obeszłoby mnie... O? A? O?
Króliczek!
O? Nie! O! Czy wiecie, ile ja już tu leżę? Od wczoraj, a dzisiaj zapomnieli mi dać śniadanie. Kiedy dacie mi śniadanie? Nie! Uff, mało brakowało. Ej, a co z moim śniadaniem? Zaraz będzie obiad.
Już jest pora obiadu, ale ty nie możesz jeść, dopóki nie przejdziesz badań, więc przestań naciskać dzwonek.
To niesprawiedliwe! W szpitalach zawsze dają wstrętną galaretkę. Chcę swoją wstrętną galaretkę! Przynajmniej nie chodzę do szkoły. To sprawiedliwe. Nie chcę wizyt.
Karolku, twoja mama pozwoliła cię odwiedzić. Jak się czujesz?
To zależy. Chce mi pani coś zadać?
Nie.
To czuję się dobrze.
Świetnie. Bardzo się zmartwiliśmy, gdy usłyszeliśmy, że zatrzymano cię w szpitalu. Prawda, Wandziu?
Tylko pani. Och, czy możemy dać mu tę laurkę?
Jaką?
Klasa zrobiła ją dla ciebie. Nawet ja się podpisałam. Jest na niej napisane „Zdrowiej, bohaterze”.
Jesteś bohaterem, Karolku. Uratowałeś braciszka.
Już się rozniosło?
O!
Nie przyjmiesz laurki? Ty niewdzięczny prosiaku!
Wolałbym dostać coś do jedzenia.
Przykro mi, ale chyba nie wolno ci jeść.
Nie, zrobią ci tomografię głowy, bo nie są pewni, czy masz mózg. Och, wynoszę się stąd!
Wracaj do zdrowia, Karolku, a jeśli twoi rodzice uznają, że powinieneś zostać trochę w domu, to nie mam nic przeciwko temu.
Wow, ale porażka! Mam zszarganą reputację. Jeszcze trochę i nazwą mnie bohaterskim Karolkiem. To niesprawiedliwe! Jestem strasznie głodny! Kiedy ktoś się tym zainteresuje? Sam muszę się zatroszczyć o siebie.
Proszę się nie martwić, to rutynowe badanie. Potem mogą go państwo zabrać. Na szczęście.
Karolku, już ci lepiej?
Tak, masz pieniądze?
O, tak. Nie.
Słuchaj, uratowałem ci życie, co nie? W zamian chcę tylko trochę pieniędzy. Już!
O, no dobrze. Ale nie możesz wychodzić z sali. My będziemy się tobą opiekować.
Tak, tak.
Chodźmy, Karolku.
Zgoda. Ale zanim wrócimy, chcę ci pokazać coś bardzo ciekawego. <laughs>
Karolku, pan doktor powie... O, gdzie jest? Gdzie jest Damianek?
A, uczta godna króla i bohatera. <laughs>